O, zobacz, STREAMSOFT. To jeden z naszych sponsorów w tym sezonie. Oni są chyba z Zielonej, co nie?
Kojarzę ich, mają fajny biurowiec koło biblioteki Norwida.
A, między biblioteką a Castoramą. Faktycznie. Ty, a co oni tam mają napisane? Producent systemu W R P? Masz pojęcie co to? Czym się właściwie zajmują?
Kurde, nie wiem, czytałem gdzieś w prasie tylko, że robią I T dla innych firm. To może te systemy wspierają jakoś biznes?
W sensie, mają jakieś programy do prowadzenia firmy? Coś kojarzę, że chyba kiedyś mieli reklamę w radiu, w której było, że robią te systemy właśnie dla firm.
Zawodnicy byli bardzo blisko. Porządkując wszystko. STREAMSOFT jest producentem systemów E R P, które służą do zarządzania przedsiębiorstwami. Jednym z naszych produktów jest STREAMSOFT Prestige, system dedykowany dla firm produkcyjnych działających na terenie całego kraju. Wśród zielonogórskich przedstawicieli naszych klientów możemy wskazać między innymi Ekoenergetykę czy Novitę. Drugim naszym produktem jest STREAMSOFT Verto, system dedykowany do obsługi handlu nowoczesnego. Wśród naszych klientów są zarówno firmy zajmujące się handlem w sieci, tak zwanym e-commerce'em, jak również przedstawiciele retailu, czyli obsługi sklepów stacjonarnych. Jeżeli chodzi o firmy, które mogę tutaj wymienić, to między innymi C C C, Oponeo, e-obuwie, Lilu czy Ergol.
To teraz mamy jasność i wiemy jedno, ogarniają tak samo temat dobrze jak my tor.